Witam kochani, przychodzę do Was dzisiaj z jednym z tematów, który dosyć ostatnio często nam się pojawiał na zajęciach i sporo z Was ma jeszcze problem z tymi dwiema formami, więc postanowiłam nagrać dla Was filmik, żeby Wam tak ekstra troszeczkę pomóc zrozumieć ten temat. Podzielę go prawdopodobnie na dwa różne filmiki. Na razie skupimy się na dwóch wyrazach, na, na wyrazie hun i na wyrazie hen i na takich podstawowych ich funkcjach. Czyli chodzi nam tutaj o hen jako formę skróconą dla osób, inaczej mówiąc zaimek dopełnieniowy, osobowy. Czyli na przykład zamiast powiedzieć ja czekam na Piotra i Pawła, mogę powiedzieć ja czekam na nich i wtedy mówię ik wacht op hen. Albo zamiast powiedzieć ja widzę Martę i Anię, mogę powiedzieć ja widzę je, czyli ik zie hen. Natomiast druga forma hun jest zaimkiem dzierżawczym i co to oznacza dla Was? To oznacza, że po tej formie musi stać rzeczownik, najprościej mówiąc, czyli musi wystąpić po formie hun jakaś osoba bądź jakaś rzecz. I na przykład ja mogę powiedzieć, ja widzę ich brata, ik zie hun broer. Czyli zwróćcie uwagę, że po hun występuje jeszcze rzeczownik. Albo na przykład ktoś może powiedzieć, ja pracuję z ich mamą. Ik werk met hun moeder. Czyli zwróćcie uwagę, że hen zastępuje nam w formie skróconej osobę, natomiast hun jest zaimkiem dzierżawczym i zawsze wymaga po sobie jakiegoś rzeczownika, czyli osoby bądź rzeczy. To jest na razie ta podstawowa funkcja. Mam nadzieję, że już troszkę łatwiej będzie Wam zrozumieć różnicę między hun i hen w podstawowej funkcji. Pozdrawiam wszystkich i za niedługo druga część tego tematu.